Plusy i minusy serialu Obcy Ziemia. Plusy. Pomysł wyjściowy, by przenieść akcję na Ziemię. Klimat. Miejscami twórcom udało się wizualnie oddać ducha oryginału. Powiew świeżości. Serial, w przeciwieństwie do zeszłorocznego Romulusa, próbuje coś wnieść do franczyzy. Nie zawsze są to jednak pomysły trafione. Do tych udanych należą na przykład nowe korporacje, formy sztucznych humanoidów czy gatunki kosmitów. A propos tych ostatnich, to bodaj największą zaletą tego show jest wprowadzenie T. Ocelusa, który zasługuje na własny spin-off. Aktorzy, zwłaszcza Samuel Blenkin, Sydney Chandler i Lily Newmark. Sekwencje akcji. Minusy. Narracja. Całą historię można było opowiedzieć w jednym filmie. Twórcom zachciało się serialu, więc musieli wypełnić każdy odcinek przydługimi rozmowami i scenami akcji. Degradacja ksenomorfa. Postać Aliena została mocno ograniczona. We własnym serialu jest tylko jednym z kilku kosmitów, w dodatku nie najciekawszym. Na domiar złego w finale daje się nawet ujarzmić Wendy i pełni rolę jej pieska. Absurdy. Na przestrzeni 8 odcinków bohaterowie podejmują serię głupich decyzji, po których widz może tylko zareagować facepalmem. Moja ocena 6 na 10.